Trenera zespołu Kolejarza o ocenę tego meczu. Bardzo proszę, Przemku.
Ja uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie, bardzo konsekwentne. W pierwszej połowie mieliśmy dwie, trzy sytuacje, z których mogliśmy pokusić się o bramkę. Wisła dłużej trzymała piłkę, rozgrywała tę piłkę, ale jakichś klarownych sytuacji nie mogła stworzyć. Jeżeli się nie mylę, to jedna ta, co w słupek była, prawda?
No nie, jeszcze była poprzeczka, ale to, to się nie liczy.
I po, i po stałym, to, to nie dokończyłem, i po stałym fragmencie gry poprzeczka, no i nie ulega wątpliwości, że Wisła w tym, w tym elemencie jest zespołem dobrym, ma wysokich zawodników i tych stałych fragmentów się gry obawialiśmy. Myślę, że pan sędzia to wiedział i wykorzystał moment w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, jak nie w dziewięćdziesiątej. I ja uważam, że bardzo skrzywdził mój zespół, bo tam rzutu rożnego na pewno nie było. I czuję się źle, bo za ten wysiłek chłopców, za ten mecz nie należało się im przynajmniej takie potraktowanie. Można mecz przegrać, różnie to bywa, ale nie, nie w ten sposób. Także ja jestem bardzo rozgoryczony. Marcinowi gratuluję zwycięstwa. Wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Marcin Kaczmarek, trener Wisły.
Dziękuję bardzo za gratulacje, bardzo mi miło. Graliśmy dwa mecze z Kolejarzem w tej rundzie, dwa bardzo podobne. Pierwszy przegraliśmy, drugi wygraliśmy. Cieszę się, bo konsekwencja została nagrodzona. Mieliśmy, myślę, siedemdziesiąt procent posiadania piłki. Staraliśmy się grać konsekwentnie do przodu. Dlatego bardzo się cieszę, bo myślę, że piłkę się gra przede wszystkim dla wyników i dla zwycięstw, ale też po to, żeby to sprawiało przyjemność. My staramy się robić pewne rzeczy, raz lepiej, raz gorzej, natomiast nie przeszkadzamy, tylko staramy się grać. Dzisiaj konsekwentnie udało nam się strzelić bramkę w, w końcówce meczu. Gratuluję chłopakom, dziękuję za gratulacje.
Bardzo dziękuję.